Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Trzymaj.
Ty wioska tu jest.
O!
O kurwa, kastrat biegnie.
4 obsa.
Co?
O kurwa!
Co? Ty, ale gierkę macie, ale gierkę macie.
I...
Kurwa, że ja akurat tego nie nagrywam.
Spokojnie, ja kameruję. Trzymaj.
No tak, wiesz, ja miałem lepszy powik, nie? Zwaliłem konia.
Co on gada?
Dał skórę. Z pierwszego konia dostałem skórę.
Proszę.
Ty kastrat weź sobie kurwa daj nick pochopień.
Czemu?
Nie wiem.
Mam kwarc.
A ty sobie daj nick zjeb.
Zajebiście. A ty spierdalaj najlepiej.
No, ale to może ty kurwa spierdalaj.
Dawać żelazo.
Teraz portal.
Kurwy synie.
Ja ci dałem 10.
Wyskakiwać żelaza, kurwa.
Czekaj. Masz 4. Też dałem 10. Teraz twoja kurwa kolej. Swoje 10.
Chłopce kurwa zrobił klat.
Macie 2 kwarcu?
No mam.
Teraz nim zrobiłeś klatę kurwa i mówisz dawajcie 10 żelaza.
Ale zamkniesz mordę, bo zapomniałem, że kurwa trzeba kowadło.
Pierdolnął se klatę zenchantową.
Specjalnie nie założyłem, żeby się nie dowiedzieli, ty kurwa sprzedawczyk na kanale. Ale frajer, nie?
Mi to tak bawi.
Ale frajer.
Tak mnie to bawiło kurwa.
No ale frajer, nie? Sprzedał brata.
Pierdolnął se klatę i mieczyk i mówi tak, dawajcie na żelazo kurwy.
Sprzedał brata za chwilę po klasku, kurwa. Nie wiem.
Ja nie ma, co tam u Ani jest ogólnie?
Co?
Jak, co tam u Ani?
Jakie Ani?
Kurwa, czekaj, bo zapomniałem tekstu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dlaczego w sumie właśnie nie zainwestujemy 8 diamentów na SH3 deksową?
Po co?
To w żelaka będziesz napierdalać?
Weź się kurwa jebnij w ryj, jebnij się w ryj kurwa.
No ale patrz, możesz albo klatę z deksową Prot 1, albo kurwa SH3 deksową.
Bez kitu, nie? Ale po co, jak i tak robisz SK4 żelazną i masz lepiej?
Ty, ale...
No ja nie robię.
Debil. Trzeba być debilem, żeby nie zrobić SK4.
Oj. A być kurwa debilem, rozumiesz? Śmieciu jebany. Wyjdź z tej gry, wyjdź z tej gry kurwa.
No nie wiem. Nie wiem, przecież... No kurwa, nie się włączy na tym mieczu, nie wytrzymam, no. Ile? Ile jeszcze, kurwa, tego gówna trzeba?
<laughs> Każdy sobie.
<laughs> Kurwa.
No i rozjebie zaraz kurwa kowadło
No i łok.
I rozjebał, gratuluję kurwa, rozjebał.
znowu.
O, jebło coś jeszcze w kolanach.
<laughs> Kastra, gdzie ty jesteś?
50. Aha, no i full diaks.
No i jęcz.
Ej, nawet nie wiem, czy nie ten sam, co w poprzedniej gierce co nas wyjebał z tymi żelakami.
Dobra, zabijemy ich.
Czekajcie, biegnę do was dopiero.
No i żelak, no ja nie wiem, kurwa.
No i o rano, o rana. Dobra, chcemy?
Ja refila, chłop. Biją się.
Czekaj. Dobra, dawaj.
O, dostaję dojazd. O kurwa.
I ole ci lej, kurwa.
Ej, masz żelaka tam za sobą.
Puścił mnie, dobra.
Mogę uważać.
Uważajcie, idą do was.
Ej,
Mam lipę.
Uwaga, uwaga.
10, 10 ma.
Kastret, uciekaj.
Za mną gość ma fulla.
Kurwa.
Wiem refa.
Kasti, odwróć się.
Dojazd mam, dojazd mam.
Nie, czekaj, muszę zjeść.
I deksowy pada, o.
Jem, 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 jem. I Castide, dawaj go. Muszę jeść.
Tak sobie maloła.
Ja mam loła.
Ej, pada, pada, pada! Pada, 4 ma, diaksowy!
Kasti, no go uważaj.
Bo jestem w cave'ie.
Leży.
Mam go.
Pada, padł, padł, padł.
Dawaj tego.
Noga,
Na hita jest
Trzyma.
uciekaj.
tak sobie.
Ej, tamten też ma low fest. Co
Gdzie on jest?
Macie głowę?
ty kurwa mnie bić chcesz?
Nie ma ten ognia. Ja mam loła w chuj.
Noga, uważaj, masz 7, uważaj. Masz kurwo.
O. <laughs>
No to można biegać jednak.
Ale skoczył.
Ale tutaj wędka szybko pada, tutaj wędka szybko pada. Więc mu zaraz wędka jebnie. Ty co on
Ej, ej,
Dobra, on chodzi jak debil.
robi, co on robi?
leży.
Na hita jest.
Nice.
Nice.
Leży, leży, leży.
Uciekajcie, ej,
Ty.
Ale
Buty ma też.
mam but. A, dobra.
dawaj, oni się biją.
A dobra, to idziemy. Ja nie mam nic,
Ale
Patrz, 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 patrz.
ja mam tylko głowę.
Asini nie ma heala, no.
Ej, on nie wie, on nie wie.
Ej, on nie wie, ty.
Ej, padł!
Jebno.
Dobra, może gapy.
Kurwa, jedno, ile tam złota?
Złota ile? On 3 gapy!
On jest solo, on nie ma teamu.
Ej, z Nasinim, kurwa, coś tam się...
Dostał criticalsa.
Ty, drugą grupkę.
Głowę kolejną go jebał.
Kurwa, no jakby heala jakiegoś dał, to nie powiem, że było fajnie.
Bo już raczej wam nie da, kurwa, bo już sobie dwie głowy, nie?
On już mówi, że pierdoli. Nie zamierza.
Kurwa. Ale gay play, kurwa.
Gameplay, no.
Gay play. O!
9, 9, 7. O ścianę. 1.
1!
Nie!
1 HP!
Ja pierdolę, ujebał głowę.
Kurwa, skacze ze skoczni.
Ile tych głów?
Ile on ma głów?
Czwarta głowa ojebana.
A nie piąta nawet?
No piąta!
Nie wiem. A, no to piąta.
Ej, a nikt nie ma łódki?
6 ma.
Nikt nie ma łódki?
Ej, właśnie, trzeba łódki robić bez kitu do EQZ2. To jest kurwa nie głupie.
Ej, potknął się, potknął się, potknął się.
On się potyka, bo on nie umie.
Ty też, ty też.
Pada. Leży. 6 refili, 6 refili.
Ile?
Co?
O kurwa, jak on mógł coś takiego
Ej, dajcie nodze.
Śmieszne.
polizać?
Dawajcie w tego, co tu jest pod nami.
No ale wbijał na plecy. Ty, co on?
Dawaj go.
On, kurwa...
Muruj, skurwysyna. Ej, on jest... Nie ma jak stąd wyjść.
A jak on ma dużo tego, dużo heala, to jest lipa.
Ja bym go zabił. Dawajcie, wklejamy się i będziemy mieć może...
Ale...
We trzech od razu!
Border... Nie, on musi wyjść, on musi wyjść stąd.
Dawaj! We trzech od razu! No nie, po co?
No rozumiesz, że my stąd potem będziemy mieć problem wyjść, bo oni będą stać przy nas?
Ale tu już wyjdziemy od razu, tylko go zajebiemy na moment.
Ale kurwa, oni tu przyjdą.
Kurwa! Trzech nas jest.
No to stój, tu jest border.
Wbijamy?
Nie no, jest pizda w chuj.
A ten...
Byśmy go zajebali, byśmy mieli heala, to nie.
No, zestrałbyś się, kurwa, jak ci tamci by weszli.
Kurwa, we trzech. Ale byśmy go zajebali w 10 sekund, oni by nie zdążyli tu wejść.
Zamknij mordę, nie mogę cię słuchać już.
Ale patrz, my byśmy też stracili HP na tym, nie?
Debilu, ale ty jesteś zjebany.
Jak on by miał refy.
No, ale nie zdążyłby.
Jemu nie przepowiesz.
Zabijamy go? Proszę.
Będzie mieć chociaż głowę, a ja nie mam spodni.
<laughs>
Kurwa, no oni nie przyjdą tu. Dawajcie na 3-4, no ja mam dwa serca, które mi znikną. Znikną mi serce za 5 sekund.
3, 4.
Dobra, dawaj go, kurwa.
Dawaj, kurwa.
<laughs> Pa jak jadą, pa jak...
Jak on nie ma heala nawet!
Siebie bili, siebie bili.
No to Ej, no i chuj.
O, i nie wyjdziecie, i nie wyjdziecie.
No i co zrobiłeś?
Nogi, nogi, dawajcie.
Jaka klepa, kurwa, pada jeden. O, ta ASINIM padł.
Ty, klinapują. Graj safe trzeba.
Ty, co jest? Co tu się dzieje?
Leżę, kurwa. Kastracie, ty zjebie.
Ja noga żyje.
Nie ma, masz czysto, czysto masz.
Noga tu leży stak złota.
Możesz sobie ogarniać.
Stak złota leży.
Ogarnij sobie spokojnie.
Kto żyje jeszcze?
Stak złota tu leży noga.
Cicho, cicho, cicho. Dajcie mu się skupić.
I refy zestakuj.
Cicho. I teraz idź na samą górę i oni są...
A ty, kurwa, grajcie tam.
Ogólnie jak będą chcieli grać na border, to wygrasz to. Masz tyle...
A oni mają cave'a?
Nie, oni ogólnie nie wyjdą stąd chyba. Oni są w cave'ie, kurwa. Ty to wygrałeś.
Ty, oni nie wyjdą.
Ogólnie ja chyba wyjebałem tego.
Ty to wygrałeś.
4-2 żelazny.
Dobra, chuj w to. Ty to wygrałeś, chłopie, chyba. Bo oni, mi się wydaje, że nie mają już, nie mogą tam budować już.
Co oni, kurwa, odjebali?
No nie, w tej granicy się nie da budować już.
Tak, no dlatego mówię. Oni chyba, że mają cave'a.
Wy możecie jakoś tam wlecieć do nich?
Ale nie, ale wydaje mi się, że nie mają cave'a, bo stoją cały czas w takim miejscu, powiem ci, trudnym. Że jakby oni się w ogóle nie ruszają do przodu. No teraz to ich nie widzę totalnie, bo nie mają. Ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że tak, oni padają. Czyli to masz.
A dostajemy kasę za wina?
Tak.
Ty.
<laughs> Zajebiście.
Ja pierdolę, dobra, pozdro.
Pierwsze UHC w końcu, kurwa, po 30 grach.
Nie, Kastrat mówi nie, nie, nie.
No ale dobrze mówiłem.
Ej, ale takie dymy tam były.
Ty, i tak daleko nie odbiegłem od was, kurwa. Zajebiście. Ty, będzie enchant w czwartej jakiejś, myślę.
No już jest czwarte, debilu.
Spierdalaj. Kurwa, chamie jebany, no.
O, SH2. O, Depstrator 1, 13.
A to nie połączy się...
O kurwa mać!
Ej, no jaki debil.
Co się stało?
No kowadło jebo, prawie podkopał na dwa klocki.
Nie. Kto tak, kurwa, chrumka? No pochrumkaj sobie, pochrumkaj sobie jeszcze, kurwa, pochrumkaj sobie jeszcze.
To jest stara za ścianą.
I będę chciał moją fajerę, kurwa, którą teraz mam właśnie.
Nie obchodzisz mnie.
Śmieciu.
Nie obchodzisz mnie.
Ty, kurwa, mnie nie obchodzisz.
Zamknij ryj, pajek łączę, słuchaj.
<laughs>
Dobra, robię pan dalej.
Ty, chłopa mam... To mój, dobra.
O chuj.
Co?
Co?
Nusea 2.
Co tu się robi, many?
Nie wiem.
Ole faza!
Ej, zenchantuje mi ktoś banie, bo nie siada mi enchant.
Czekaj, ja mam zerowy level, nie?
ASINIM właśnie próbował połączyć kowadla, kurwa, w craftingu.
Kurwa, z kastratem jak się gra, to jest takie tempo narzucone, że ja
Ile masz lat?
No kurwa, o to chodzi, kurwa.
nie wiem za co się kurwa złapać, nie?
Nie, ale nie, z tymi dwoma że tylko się respimy dwa klocki, ja ci robię siekierę i kurwa idziesz zbierać 10 drewna. Jeszcze dwa i mam banie.
Co za...
Uwaga na kurczaka, to jest ten admin na przebraniu.
Serio?
Skąd wiesz?
<laughs> Nie no kurwa, nie.
Ty, no to niezły admin.
Zajebał. Zajebał admina.
To jebał admina.
<laughs> No i...
A z nim zwaliłbyś mi?
Ty, szósty obsydian, lol.
Ej, zwaliłbyś mi konia?
Tak.
Ale stopami.
Gębą, mordą.
Dobra, dobra.
Co to znaczy UHC? Mam 27, 11, 23. Co to znaczy?
Co?
Co? Kile śmierci asysty?
Gdzie?
Kile dead asysty? Po prawej masz UHC i pod spodem 27, 11.
To jest kurwa data dzisiejsza.
<laughs> Ja pierdolę.
A. <laughs> A.
Ale debil.
Ja pierdolę.
Kastracie.